1, 2, 3, 4.
Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Brew By Numbers i jest to 0,5. Ale jak będziecie kupować, to zwróćcie uwagę, co kupujecie. To jest wersja Citra i Chinook, 6% alkoholu. Są też inne piątki z innymi chmielami, z inną ilością alkoholu. Także, a puszka wygląda identycznie, także musicie zwracać uwagę na detale. Także jest to uwarzone piwo nowoczesne India Pale Ale, uwarzone z dwoma klasycznymi amerykańskimi chmielami, Citra i Chinook, naturalnie zamglone, no i ma ładny aromat. Składniki: woda, słód jęczmienny, owies, chmiele i drożdże. No dobra. Jak widzicie, rzeczywiście piwo jest zamglone, bardzo jasne. Piana zdążyła już opaść niestety, ale widzieliście na nagrywaniu, na nalewaniu znaczy się, dosyć duża się tworzy. Dosyć ładnie to wygląda, muszę powiedzieć. I jaki ładny aromat. Jest odrobinę sosny, bardzo dużo cytrusowego zestu i gdzieś tam spod spodu wychodzą nutki owoców egzotycznych, marakui, mango, coś w tym stylu. Ale bardzo cytrusowe, bardzo fajnie, takie energetyzujące normalnie i zachęcające do wypicia. Dobrze, wasze zdrowie. O, bardzo przyjemne. Nie czuć, że się pije 6% piwo. Raczej powiedzmy 5%. Fajne ciało, fajne takie uczucie w ustach jest. Ja bym powiedział, że czuję nieco ziarnistości z pszenicy, ale tutaj w składniku nie ma pszenicy. Mimo wszystko jest takie jakby Może to właśnie cząstki chmielu albo drożdży. Ta zawiesina, która tu jest, tak właśnie jest odczuwana. Bardzo fajne, cytrusowe, zestowe, zdecydowanie. W miarę soczyste, z takimi lekkimi akcentami sosnowymi, żywicznymi. I gdzieś tam spod spodu, tak jak i w aromacie, wychodzą owoce egzotyczne. Czyli bardzo fajna mieszanka, bardzo przyjemnie się pije, naprawdę niezwykle pijalne jest to piwo, odświeżające. I pije się jak takie sesyjne praktycznie, bo tak jak pierwsze wrażenie jest, no zdecydowanie nie czujecie, że pijecie 6% piwo. Bardzo fajne. Jest też taka aksamitność z owsa. Może to dodaje nawet jeszcze pełni temu piwu, ale nie jest ono słodkie, zdecydowanie. Ono jest soczyste, cytrusowe, z takimi egzotycznymi owocami. Jeśli chodzi o goryczkę, to ona jest minimalna. Może odrobinkę sosnowo-grejpfrutowa, ale <clears throat> no musicie się wczuć, żeby ją znaleźć. Także piwo mi się bardzo podoba. Piwo jest w tym momencie dostępne w Sainsburym. Na ich stronie go nie ma. Są inne piątki. Także nie wiem, czy ono jest specjalnie dla Sainsbury'ego zrobione w takiej innej nieco odmianie. W każdym razie jest, jeżeli macie możliwość, kupcie, spróbujcie, bo jest naprawdę przyjemne w odbiorze. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podoba mi się to piwo, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwonczku, który będzie Wam przypominał każdy nowy film na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuśćcie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie, cześć!
1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 1, 2, 3, 3, 4.